Ile prawdy może być w tym, że Max Verstappen jednak odejdzie z Red Bulla i to do Mercedesa? Dziś również o przygotowaniach do Grand Prix Wielkiej Brytanii.
Partnerem kanału jest sieć torów kartingowych E1GOKART.
Cześć, witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, powrót Roberta Apel, jeszcze z wyjazdowych okoliczności, ale są takie rzeczy, które trzeba omówić przed Grand Prix Wielkiej Brytanii, są takie plotki, o których trzeba wspomnieć, no bo od dawna wiemy, że Toto Wolff wyraża zainteresowanie Maxem Verstappenem. W ubiegłym roku próbował wykorzystać to zamieszanie związane z szczytami władzy w Red Bullu, żeby Maxa do siebie ściągnąć, żeby przekonać Verstappenów do inwestycji swojego czasu w projekt Mercedesa. To się nie do końca udało, natomiast być może jakieś ziarenko tam Toto Wolff zaszczepił i to ziarenko prawdopodobnie teraz kiełkuje, ponieważ pojawiają się informacje o tym, że coraz bliżej jest do transferu Maxa Verstappena właśnie do Mercedesa. Ale jak blisko? No, we wtorek gruchnęła informacja od włoskiego Sky Sports, że to już jest praktycznie dogadane, że rozmowy są w decydującej fazie, że de facto wystarczy teraz tylko podpis zarządu Mercedesa, żeby ten transfer stał się faktem. Z drugiej strony pojawiły się niemal po kilku godzinach informacje Automotor und Sport, które znowu twierdzi, że Max Verstappen chce jednak zostać w Red Bullu, ale domaga się kluczowych zmian w strukturze całej organizacji, a przede wszystkim odebrania części władzy przynajmniej Christianowi Hornerowi. Max Verstappen ma być niezadowolony z tego, jak to wygląda, no bo trzeba sobie powiedzieć szczerze, ani nie ma osiągów w Red Bullu, ani też nie ma wizji na lepsze osiągi, ponieważ z ekipy odchodzą coraz to lepsi specjaliści, już nie mówiąc tylko o Adrianie Neweyu, ale też o innych inżynierach i aerodynamikach i znanych osobach i mocnych osobach do innych projektów. One odchodzą, więc można zrozumieć zniecierpliwienie Maxa Verstappena, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, jak wyglądają wyniki ekipy w tym sezonie. Pojawiają się już bardzo mocne przecież wypowiedzi, nawet szef McLarena, Zak Brown, powiedział, że de facto Red Bull opiera się teraz tylko na Maxie Verstappenie, że stworzyli słaby bolid i że tylko Max Verstappen jest w stanie wycisnąć tyle z tego samochodu, że są jeszcze w czołówce, jeżeli chodzi o poszczególne wyścigi, natomiast no generalnie, że jest to złom. Tego słowa nie użył Zak Brown, natomiast no, były to mocne słowa, które wskazują chyba na prawdziwy obraz sytuacji. Patrzymy na drugiego kierowcę Red Bulla, widzimy, że nawet Max Verstappen ma często problemy z tym samochodem, no i nie dzieje się dobrze. Dlatego te wszystkie plotki dotyczące przejścia Maxa Verstappena mogą mieć sporo prawdy. Z drugiej strony pojawiają się też wypowiedzi dziennikarzy związanych z Maxem Verstappenem, którzy mówią, że nie, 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 absolutnie, tutaj na razie nic się nie zadziało. Oczywiście jest oferta ze strony Mercedesa, Toto Wolff chciałby widzieć u siebie Maxa Verstappena, natomiast nie doszło do żadnych rzeczywiście konkretnych rozmów i tu jeszcze troszkę musi czasu upłynąć, żeby cokolwiek się wydarzyło. No ale to może być oczywiście taki sygnał puszczony przez obóz Maxa Verstappena, bo nikt nie chce na ostatnim etapie jakichś negocjacji gdzieś się wysypać, nie chce, żeby to wszystko zostało upublicznione. Max Verstappen <laughs> został osaczony przez dziennikarzy przed Grand Prix Wielkiej Brytanii. Są obrazki, gdy siedzi biedny w środku, obok niego dziennikarze, 40 dyktafonów, telefonów, a on jak z krzyża zdjęty musi odpowiadać na te pytania, ale generalnie stara się na te pytania nie odpowiadać. Max przyjął sobie taką strategię, że mówi jak najmniej podczas konferencji prasowych. Zazwyczaj chodzi o FIA, o to, żeby nie było jakiejś kary, jakiegoś dziwnego dochodzenia za to, co powie Max Verstappen. Natomiast teraz po prostu powiedział dziennikarzom, że im więcej wam powiem, tym więcej będzie artykułów, a mi nie o to chodzi. W mojej sprawie nic się nie zmieniło od Grand Prix Austrii, ja sam decyduję o swojej przyszłości, żadne teksty, artykuły na to nie wpływają, no i nie mam wam generalnie nic do powiedzenia. Tak mówi Max Verstappen. Próbowali go dziennikarze z różnych stron podchodzić, na przykład no teraz takie przenosiny mogłyby być ryzykowne, no przed tą nową erą technologiczną. Max Verstappen powiedział tak, tak, jasne. Tam jeszcze padło pytanie, że no przecież Mercedes jest typowany do stworzenia no, prawdopodobnie najlepszego, czy jednego z najlepszych silników, co też może mieć duże znaczenie na początku tej ery. Max póki co to bagatelizuje. Max mówi, że dlatego właśnie ma kontrakt długi z Red Bullem, ponieważ no, chce mieć tutaj pewną przyszłość. Pojawiają się też przecież doniesienia dotyczące tego, jak tam wyglądają prace w Red Bullu z silnikiem, że wcale nie jest różowo. Pojawiają się też te informacje dotyczące klauzul w kontrakcie Maxa Verstappena, że jeżeli nie będzie w pierwszej trójce do przerwy letniej, to wtedy może bezkarnie odejść, czy bez płacenia odejść z tego zespołu. Jeszcze pojawiają się doniesienia o tym, że Mercedes jest gotowy na wykupienie Maxa Verstappena za ogromne pieniądze, bo tam są naprawdę duże kwoty wpisane, jeżeli chodzi o odstępne. Dzieje się dużo, póki co jest to głównie szum medialny, nie mamy jakichś takich turbomocnych wypowiedzi, że no już jest bardzo blisko. Natomiast no wiemy, że to się może zadziać i ja zupełnie nie byłbym zdziwiony, biorąc pod uwagę to, co dzieje się w Red Bullu, to, że Mercedes zawsze jest mocny i że może prawdopodobnie będzie miał najlepszy silnik na początku nowej ery. To by było wszystko logiczne dla Maxa Verstappena, żeby się właśnie tam przenieść. No i właśnie za kogo do Mercedesa mógłby trafić? Wszystkie publikacje mówią, że byłby to George Russell. Praktycznie nikt nie wskazuje na Andrei Kimiego Antonellego. Ja jestem trochę zdziwiony, ponieważ wyobrażam sobie scenariusz, w którym to Kimi Antonelli liczy na przykład 2 lata do jakiejś ekipy związanej z Mercedesem silnikami.
Chociaż tutaj te miejsca w Williamsie na przykład, w Astonie Martinie są raczej zabetonowane. Zresztą wiemy, że Aston Martin przejdzie na silniki Hondy, więc no, Alpine może, które będzie miało silniki Mercedesa i taki kierowca jak Kimi Antonelli by się tam przydał. Jest to na pewno bardzo dobry trop i być może tam Toto Wolff wsadziłby na przeczekanie Antonellego. Natomiast też jestem w stanie sobie wyobrazić, że Toto Wolff nie chce tracić w ogóle żadnego kontaktu z Antonellim, z wielkim talentem. Wielkim talentem, za który niegdyś uchodził George Russell i teraz mimo tych znakomitych wyników, mimo tego, że w większości wyścigów osiąga maksimum tego, na co stać bolid Mercedesa, to raczej on jest właśnie typowany do odejścia z ekipy. Mnie to troszkę dziwi, ale wiemy, że Toto Wolff trochę zachorował na Maxa Verstappena, że chce go ściągnąć za wszelką cenę, że dla niego będzie to no, taki triumf jak zdobycie Mistrzostwa Świata w Formule 1, że patrzcie, ja, Toto Wolff, do naszego zespołu ściągnąłem Maxa Verstappena. To oznacza, że będziemy najlepsi. I no, sam George Russell mówi, no rozmowy z takim kierowcą jak Max Verstappen to jest naturalna rzecz i ja rozumiem to. Tutaj bardzo fajne, dojrzałe wypowiedź George'a. Ja to rozumiem, że Toto musi dbać o to, co najlepsze dla zespołu, chociaż on sam nigdy mnie nie oszukał, zawsze był dla mnie lojalny, ja też wiem, co to lojalność i że ufam mu w kwestii mojej przyszłości, bo to przecież Mercedes prowadzi <clears throat> przyszłość George'a Russella. No to jednak właśnie George Russell jest typowany do odejścia. Bardzo możliwy byłby tu pewnie transfer zamienny, czyli George Russell do Red Bulla, natomiast Max Verstappen do Mercedesa. Sam Lewis Hamilton mówi, że jest bardzo ciekaw, jak to się rozwinie i jak rzeczywiście dojdzie do tego transferu, jak będzie sobie radził Max Verstappen. Nawet kaja się troszkę Lewis Hamilton za swoje niegdysiejsze wypowiedzi, gdy powiedział, że przecież Red Bull to jest tylko producent napojów. Teraz mówi, że Red Bull to wspaniały zespół, tak jak wspaniałym zespołem jest Mercedes, no i generalnie on żałuje tej wypowiedzi i że no, stworzyli świetny bolid i tak dalej, i tak dalej. Fernando Alonso pytany o tą sprawę mówi, że no generalnie to mnie nie interesuje, ale jakby coś to mogę zostać doradcą w tym całym dealu, tylko że nie jestem tani, więc nie wiem, czy będzie ich na mnie stać. Tak sobie troszkę żartuję. No, widać, że padok żyje tą sprawą i że jest blisko rzeczywiście do jakichś dużych wydarzeń, ale jak blisko, tego nie wiemy. Nie ma jednak wątpliwości, że im gorsza forma Red Bulla, im gorsza atmosfera w tej ekipie, tym bardziej rosną szanse Mercedesa i Toto Wolffa. No bo trzeba sobie przyznać, że Mercedes po tych dużych problemach z tym dobijaniem, porpoisingiem, jednak stara się wychodzić na prostą i coraz częściej są w stanie walczyć o zwycięstwa w wyścigach. Natomiast w Red Bullu to przypomina równię pochyłą i raczej nie widać punktów, z którego oni mogliby się odbić i pójść dalej. Przepraszam, Max Verstappen mówi, że no niby jeszcze są szanse na mistrzostwo, że nie można tego skreślać, będziemy mieli poprawki, bla, bla, bla. Natomiast Christian Horner czy Helmut Marko mówią, no nie, no realnie już nie mamy szans na mistrzostwo, ani jedno, ani drugie. No to nie jest atmosfera, w której się buduje Team Spirit i coś, co może zatrzymać Maxa Verstappena. Więc jakbyście mnie pytali osobiście, uważam, że do tego deala dojdzie i będę to rozumiał. Nie zrozumiem natomiast zwolnienia George'a Russella, jeżeli tak się stanie. Przecież Toto Wolff też mówi, że on nie widzi żadnego problemu w takim składzie kierowców jak Toto Wolff i Max Verstappen. Przecież nawet powiedział śmiesznie, że zarządzał już duetem Nico Rosberg-Lewis Hamilton i wszystko, co będzie po nim, będzie lepsze, będzie łatwiejsze. Więc no, ciekawa wypowiedź Toto. Natomiast ja uważam, że George i Max powinni się zetrzeć w jednym zespole. Jestem ciekaw, jakby wtedy było, natomiast podejrzewam, że Max Verstappen też będzie gdzieś tam dążył do jakiegoś zapisu kontraktowego, żeby jego partnerem jednak nie był George Russell, żeby tutaj ta trochę toksyczna znajomość gdzieś nie eksplodowała w trakcie sezonu. Zobaczymy. Bardzo ciekawie natomiast się dzieje właśnie w sprawie tego transferu. Przed nami Grand Prix Wielkiej Brytanii. Grand Prix Wielkiej Brytanii to są zazwyczaj jakieś takie fajne nawiązania do historii. Wiemy, że w tym roku 75-lecie Formuły 1, właśnie w Grand Prix Wielkiej Brytanii to był w 1950 roku, to był pierwszy wyścig Formuły 1 jako Mistrzostw Świata Formuły 1. No i mamy dwie ciekawe zmiany. Po pierwsze malowania. McLaren przygotował świetne malowanie według mnie, nawiązujące trochę do dziedzictwa tej ekipy, do srebrnego koloru, do tego chromu. No a przecież Chrome to sponsor, czyli Google Chrome to sponsor ekipy z Woking, więc tutaj wszystko się zgadza. Fajne malowanie, po całości mogliby w sumie pójść, ale papaja też została. W sumie dajcie znać, czy Wam się podoba, według mnie jest naprawdę zacne. Niezłe też malowanie RB, artysta uliczny stworzył właśnie takie dziwne szlaczki, no ale całkiem nieźle to wygląda i RB po raz kolejny w tym sezonie pojedzie sobie właśnie z takim okolicznościowym malowaniem. Oczywiście, jeżeli chodzi o te malowania, towarzyszą im też okolicznościowe stroje kierowców. Mamy też zmiany, jeżeli chodzi o młodych kierowców, no bo przecież trzeba wypełniać ten limit 4 młodych zawodników w trakcie sezonu w pierwszych treningach. W tym Grand Prix będziemy mieli debiut Estończyka, Paula Arona w zaskakującej ekipie, bo w Sauberze. Paul Aron to jest były kierowca, młody kierowca, były junior Mercedesa, który w marcu tego roku został ogłoszony jako kierowca testowy rezerwowy Alpine, natomiast pojedzie dzisiaj w Sauberze pierwszy trening, taki jak fikołek kontraktowy nam się tutaj wykonał, natomiast w Red Bullu, no długo, długo wyczekiwany przez własną publicznością, no czy może nie tak długo, bo <laughs> w sumie szybko do tego doszło, Arvid Lindblad w każdym razie pojedzie w aucie Yukiego Tsunody.
W Red Bullu Arvid Lindblad ma jeszcze 17 lat, ale uzyskał zgodę, uzyskał superlicencję od FIA na podstawie wyjątkowych wyników, jakie osiągał w motorsporcie. Red Bull załatwił mu właśnie taką superlicencję też, żeby mieć opcję, gdyby coś z podstawowych kierowców, któryś z podstawowych kierowców nie mógł jechać. Tutaj oczywiście mieli na względzie te punkty karne Maxa Verstappena. Póki co wiemy, że odpisało się po Austrii 2 punkty karne, więc Max ma tych punktów karnych 9, ale to nadal dużo i nadal musi bardzo uważać, bo jeden incydent za 3 punkty sprawia, że nie pojedzie w kolejnym wyścigu. Jeszcze warto wspomnieć o dwóch rzeczach troszkę związanych z Formułą 1. Po pierwsze, powstanie dokument o Cadillacu, o wejściu Cadillaca do Formuły 1. Wiemy, że ta droga nie była usłana różami. Ten dokument wyprodukuje Keanu Reeves, który ma już na koncie, nagradzany nawet nagrodą Emmy, dokument dotyczący Formuły 1. Stworzył 2 lata temu, z tego co pamiętam, dokument dotyczący Brawn GP, zespołu kupionego przez Rossa Brawna za dolara, który w pierwszym sezonie startów zdobył Mistrzostwo Świata, więc fajny dokument, warto obejrzeć. Na Apple TV chyba teraz jest, ale głowy sobie nie dam uciąć. Natomiast teraz Keanu Reeves bierze się za Cadillaca, za ich drogę do Formuły 1, za to, jak wyglądało to wejście. No i przed startem sezonu 2026 będziemy mieli właśnie taki dokument dostępny. Fajnie. No i dobra też wiadomość, po tym jak Carlos Sainz senior wycofał się z kandydowania na prezydenta FIA, prawdopodobnie w piątek dzisiaj swoją kandydaturę ogłosi Tim Mayer. To były sędzia Formuły 1, który został zwolniony w związku z pewnymi kontrowersjami, w związku z zarzutami ze strony między innymi rodziny Verstappenów o to, że może faworyzować troszkę McLarena, bo Tim Mayer to jest syn jednego ze współzałożycieli zespołu McLarena w Formule 1, Teddy'ego Mayera. No i on ma ogłosić swoje kandydowanie na prezydenta FIA i ma stawić czoła Mohamedowi Ben Sulayemowi. Najpierw jego kandydatura musi zostać zatwierdzona. Myślę, że z tym nie będzie problemu, no a potem będziemy mieli rywalizację. Niestety szanse Tima Mayera nie wyglądają jakoś mocno. To tyle. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie proszę łapkę w górę. Zachęcam do śledzenia Grand Prix Wielkiej Brytanii na Powrót Roberta Apel. Tam newsy, relacje live i tak dalej. Wszystko, co ważne. Oczywiście Roman Biliński jedzie. W ten weekend jadą też polscy juniorzy. Kacper Sztuka, Tymek Kucharczyk, Maciek Gładysz, Wiktor Dobrzański również w Eurocupie gościnnie wystąpi, więc będzie komu kibicować. Mam nadzieję, że będziecie to śledzić razem ze mną i będziemy mieli dużo pozytywnych wieści do przekazania po tym weekendzie wyścigowym. Subskrybujcie kanał, żeby nie ominęły Was kolejne wpisy, kolejne powiadomienia i kolejne filmy. Bardzo Wam dziękuję za subskrybowanie, dziękuję za wspieranie kanału na Buycoffee, na YouTubie, na Tipply, na Patronite i do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Cześć!